szóstego października, witam Państwa na prasówce gospodarczej. Jak donosi Gazeta Wyborcza, Komisja Europejska pozywa Polskę za niewdrożenie dyrektywy o kartach płatniczych. Temat jest bardzo poważny, ponieważ już niebawem w Luksemburgu minister Rostowski ma szansę tłumaczyć się z kompromitującego faktu niewdrożenia w Polsce dyrektywy o usługach płatniczych, dyrektywy, która tworzy jednolity rynek unijny w tym zakresie. Warto pamiętać, że jednolity obszar płatniczy ułatwi obywatelom i firmom z Unii Europejskiej dokonywanie transakcji poza granicami krajów macierzystych, tak aby były one równie bezpieczne, łatwe i proste jak w ich kraju macierzystym, tam gdzie zawierane były umowy. Polska pomimo monitów od kwietnia nie wprowadziła tego prawa. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, sprawa trafia do Trybunału. Minister ma się z czego tłumaczyć, jednocześnie ma się z czego wstydzić, ponieważ brak tej dyrektywy w Polsce, jako ostatnim państwie w Unii Europejskiej, bije po kieszeni i firmy, i obywateli naszego kraju.